Dobra, kochani, słuchajcie. Przyszły mi rzęski z LashMi. I słuchajcie, ja te rzęski widziałam u Kasi. Siarki i już Was tutaj przyczepiam. Yy, I będę sobie je aplikowała. To są rzęsy bondingowe. Pierwszy raz w ogóle mam coś takiego i z czymś takim do czynienia. I będziemy sobie je testować, ale jestem podekscytowana. E, a więc słuchajcie, paczuszka w pięknym różowym opakowaniu. E, I tutaj dostałam e, oczywiście ulotki, em, instrukcję obsługi i tak dalej. E, też ulotkę o produkcie, o żelu do brwi. I ten żel do brwi dostałam. Powiem Wam, że bardzo serdecznie dziękuję. Czyli mamy żel do brwi. E, mamy ogólnie tutaj taki zestaw e, All I Need, czyli to wszystko, co potrzebujesz, aplik- e, akcesoria do aplikacji rzęs. I to jest ym, produkt, który właśnie zapewnia nam tutaj te wszystkie kroki. E, plus oczywiście jeszcze jakiś model rzęs, ale to wszystko tak ładnie pachnie. E, mamy krok po kroku tutaj fajnie wypisane, e, no i właśnie te mm, rzeczy, które są nam potrzebne, włącznie z pensetką. E, I tutaj mam kilka em, modeli rzęs. E, takie gotowe, całościowe to mam na przykład mm, Wild Cat, tak się nazywa e, model, takie mocniejsze, bardziej spektakularne. I Woke Up Like This, e, tak one wyglądają i ja sobie właśnie dziś te przymierzę i założę. E, następnie Sweet Romance, też bardzo ładne, takie delikatne. E, I słuchajcie, takie, ym, na przykład taki zestaw Love.
Dobra, słuchajcie, ja sobie te
Rzęsy już zaaplikowałam. I już Wam mówię dlaczego, bo e, chciałam to pierwszy raz zrobić, wiecie, tak poza kamerą, skupić się na tym, bo to jest mój pierwszy raz. Nie jestem też super jakaś y, biegła, <laughs> jeśli chodzi o zak- nakładanie rzęs, e, więc zrobiłam to y, sama. E, rzęsy ponoszę. Zobaczymy, ile dni u mnie się utrzymu-, utrzymają. Jest napisane, że do siedmiu chyba dni. Te rzęski... Mm, nie moczyć rzęs, wiadomo, mm, muszą być swoje rzęsy czyste, suche, pozbawione nawet śladów ilości kosmetyków, zalecane użycie tylko wody i mydła. E, no to okej. Mm. I czekajcie, to chyba było napisane gdzieś na którejś ulotce, że do siedmiu dni. Rzęski chyba są, nie? Tak, utrzymuje się do siedmiu dni. Więc zobaczymy i po prostu następnym razem, jak będę je reaplikować, zdejmiemy sobie je razem i wtedy z Wami przykleję. Już wiecie, teraz wiem co i jak z czymś się to je, jak to zrobić, ogarnąć, bo troszkę mi nie szło na samym początku, więc to wszystko Wam wytłumaczę za drugim razem. Póki co ten, tak to wygląda.
Bardzo ładnie wyglądają te rzęsy, aczkolwiek je troszeczkę widzę, wiecie, gdzieś spoza, czy kątem oka, czy gdzieś tam wyczuwam je, ale myślę, że to też jest kwestia przyzwyczajenia, bo ja sztuczne rzęsy bardzo rzadko noszę, no i wiadomo, to się przykleja, wiecie, od spodu wszystko, więc zobaczymy. Także tyle na początku. Dobra, kochani, słuchajcie, mamy dzisiaj piąty dzień noszenia rzęs i ja chcę sobie je zmienić ze względu na to, że słuchajcie, ja codziennie się maluję i codziennie maluję, no w dziewięćdziesięciu pięciu procentach mam cień na górnej powiece i ze względu na to, wiecie, rzęski mi się bardziej przybrudziły niż jakbym po prostu no nie nakładała tego cienia. Nie wiem, czy będziecie widać, widzieć, ale po prostu one są takie jakby o przykurzone, moje naturalne i no i te przyklejane, a więc po prostu postanowiłam, że ściągam je dzisiaj i zmieniam sobie na jakiś inny model. No i myślę, że to będzie właśnie okazja do tego, żeby Wam pokazać, jak się te rzęsy aplikuje, jak się je ściąga i jak się je aplikuje ponownie. Także widzicie, piąty dzień noszenia rzęsek i ja myślę, że spokojnie, gdyby nie te przybrudzenia, to mogłabym te rzęski jeszcze sobie nosić. No, do tych siedmiu dni pewnie by wytrwały, bo tutaj nie widzę żadnych miejsc, w których one na przykład są odklejone albo na przykład słabiej się trzymają. Po prostu są przyklejone. Tylko tak jak mówię, no zabrudzona jest ta nasada, a że ja jestem troszeczkę w tym temacie taką, wiecie, <laughs> nie perfekcjonistką, tylko bardziej pedantką, no to po prostu sobie je ściągnę. Mamy tutaj remover w tym zestawie takim. I tutaj mamy ogólnie fajną instrukcję obsługi i mamy na przykład jak zdejmować rzęsy. Zaaplikuj remover na całą długość swoich naturalnych rzęs i pozostaw tak na dwie minuty. Delikatnie wyczesuj rzęsy za pomocą szczoteczki i removera. Segmenty rzęs powinny zacząć odklejać się od swoich naturalnych. Jeśli to nie nastąpi, powtórz punkt pierwszy. Do usunięcia pozostałości kleju naturalnych rzęs użyj removera i płynu do demakijażu wodoodpornego dwufazowego. No i następnie rzęsy, które mm, ściągniemy. Ja sobie już nalałam tutaj wody do tego pojemniczka, który był tutaj dołączony. Ściąga się te rzęsy, zalewa się tym płynem do czyszczenia, który też tutaj dostałam. No i następnie mm, Yy, za pomocą szczoteczki wyczeszę resztki kleju i innych zanieczyszczeń rzęs. Osuszone segmenty zanurz na pięć minut w ciepłej wodzie z odrobiną mydła. Opłucz rzęsy pozostaw do wyschnięcia. No i rzęsy są do ponownego użytku. <coughs> Ojejku, jakaś dzisiaj alergia mnie męczy, wiecie? No to więc robimy tak, jak nam nakazali. Okej. I to samo robimy na drugiej. No i dobra, no i czekamy. Tak jak mówią, tak robimy, moi Państwo. Ja się tak zastanawiam, który model ja sobie nałożę teraz. Um, czy któreś takie, wiecie, um, kępkowe, czy te tutaj Sweet Romance one się nazywają. E, tak, tak Sweet Romance. E, <laughs> no nie wiem, nie wiem, słuchajcie, które teraz, po które sięgnąć. O, widzicie? Odeszło jedno. No, i wrzucam je do tego płynu. No rzeczywiście mi się ubrudziły one. No jednak jak ktoś się... O, odchodzą bez problemu, słuchajcie, nawet nie ciągnę, tylko delikatnie o, je zabieram. No, dla kogoś, kto codziennie, wiecie, maluje się, no to jednak to jest... Yy, te rzęski się brudzą, no kurczę, nie czarujmy się. No, odchodzi wszystko pięknie, ładnie. Bez problemu. Dobra, i ja sobie je w tym pudełeczku teraz potrzymam trochę, niech one się tam wyszorują. I teraz muszę zmyć te, te pozostałości kleju. Dobra. Decyzja padła na te. Troszkę takie bardziej i dramatyczne. Ale ja sobie je... To będzie taka kombinacja, jak ja to będę je zakładać. Więc ja sobie to będę robiła, wiecie, pewnie w przyspieszeniu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy rzęski od, od dziesiątki do dwunastki, ale poczekajcie. Potrzebuję małą pensetkę, a one są jak zrobione tutaj? Aha, że sobie bierzemy i tniemy jakie chcemy. Aha, okej, no to muszę iść po jakieś nożyczki. Yy, dobra, ja myślałam, że to będą takie, wiecie, kępki, kępki.
A to są po prostu <clears throat> cały pasek zrobiony i sobie tniecie jakie chcecie, więc fajnie. Yy, dlatego, że ja na przykład z tych takich całościowych rzęsek, yy, one były na cztery dzielone. Yy, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, a mi na oko zmieściły się trzy. Więc tutaj zrobię sobie... Aha, a tutaj mamy yy, znowu podzielone na sekcje, na przykład w tych. To też, kurde, wam powiem, są ładne, takie gęste. Albo może te założę. Te chyba założę jednak. Zmiana. Za dużo, za dużo wyboru. Dobra. Za dużo wyboru i tu mam podzielone już, więc spoczko. Dobra, a tu mamy znowu od ósemki chyba. Nie, też od dziesiątki. No, też od dziesiątki. Mhm. Też od dziesiąteczki. No i dobra, no i jedziemy. I do szesnastki. Ja myślę, że dla mnie szesnastka to jest za dużo. Nawet nie wiem, czy czternastka to nie jest za dużo. Zaraz sobie sprawdzę. Gdzie lecisz? Gdzie lecisz, proszę panią? No. Nie no, w sumie mogłaby być czternastka jedna, ok. I teraz bierzemy All I Need i um, bierzemy podwójne, podwójny pisaczek, mazaczek i tutaj mamy brush i mamy liner. I najpierw brush malujemy nasadę rzęs. Ja nie zrobię tak, że całą nasadę posmaruję sobie od razu, tylko będę po prostu pasmami szła. No nie, no nie. Widzicie to? Widzicie to? Jakaś alergia dzisiaj chyba. Nie smarujemy całych rzęs, bo one nam się skleją. Nasada. Odwracamy sobie ten yy, długopis i bierzemy liner i smarujemy tutaj nasadę rzęs i rzęsy ogólnie klej.
No i dobra, słuchajcie, to oko mamy zrobione i teraz bierzemy mm, mm, sealer i nim smarujemy sobie nasadę i wszystko łączymy pęsetą. Mhm. I ja, słuchajcie, założyłam sobie tak dwunastkę, nie, czternastkę, dwunastkę, czternastkę, dziesiątkę, żeby te rzęsy nie były takie, yy, wiecie, od najkrótszej do najdłuższej, bo mi się taki efekt nie podoba. Ja lubię, jak są rzęsy mieszane, tak jak miałam te poprzednie właśnie z tego modelu, to one właśnie takie były, że tu trochę dłuższe, tu trochę krótsze i mi się osobiście taki efekt bardziej podoba. Te są mocniej widoczne na pewno niż tamten model, i, ale są też gęstsze na pewno. O. No i dobra, robię sobie szybciutko drugą stronę i zaraz Wam się pokażę, jak to wygląda. No i dobra, kochani, no teraz wyglądam dziwnie z tymi rzęsami, bo nie mam nic na twarzy, ale tak one wyglądają. Tak zastanawiam się, czy nie mogłam mieć dłuższych tych tutaj wewnętrznych kącików. No nie wiem, nie wiem. Ale wiecie, to w każdej chwili można skorygować. Bierzecie ten remover, nakładacie, <clears throat> rozpuszczacie i zmieniacie. Także to jest plusem. Jeszcze Wam pokażę, jak to będzie wyglądało wszystko z makijażem. No bo tak na razie to taki efekt jest, wiecie, Dziwny. No, ale aplikacja jest dosyć prosta. Wiecie, ćwiczenie czyni mistrza, to jest tak we wszystkim i tutaj tak samo jak poćwiczycie, to raz, dwa założycie sobie te rzęsy bez żadnego um, jakiegoś problemu, także dobra, słuchajcie, mamy makijaż, aczkolwiek ten makijaż dzisiaj to jest po prostu jakaś no nie bardzo, ale widzicie, w makijażu lepiej to wygląda, wiadomo. Um, bardziej takie to oko staje się wyraźne, otwarte. I zmieniłam sobie, słuchajcie, jednak na dwunastki, te dziesiątki, także to jest bezproblemowo. Klej jest też taki, że on nie zastyga szybko, więc nie ma tak, że wiecie, musicie szybko nakładać, nakładać, bo zastygnie i będzie dupa blada. Nie, to możecie sobie korygować spokojnie, więc spoko. Ja Wam muszę powiedzieć, że ja ogólnie bardzo się cieszę na te rzęsy, dlatego że dzięki nim wiem, że ja rzęs takich robionych u kosmetyczki na dłuższy czas nie chciałabym mieć. Zastanawiałam się kiedyś nad tym, a teraz już wiem, że nie, bo ja sobie cenię mm, wygodę, komfort, czyli podrapanie oka, umycie twarzy, wiecie, z dotykaniem oczu, podrapanie się, pomizianie, podrapanie linii rzęs i tak dalej, a jednak mając takie rzęsy robione, trzeba na nie uważać, jakby nie było, jakby dobrze nie było zrobione, to jednak trzeba na nie uważać. Więc fajnie, że mam okazję sobie przetestować takie rzęski i dla mnie nawet opcja takich trzech, czterech dni w takich rzęsach jest zdecydowanie wystarczająca. Mogę je zdjąć sobie w każdej chwili, jak mi, nie wiem, zaczną przeszkadzać, ubrudzą się, cokolwiek się z nimi stanie, ściągam i, nie wiem, odpoczywam, nakładam sobie za dwa, trzy dni kolejne, czy za tydzień nawet, jak tam po prostu mi się to podoba. Także jeśli macie podobne mm, upodobania co ja, to myślę, że to jest coś dla Was. No i mamy szeroki wybór właśnie różnych modeli rzęs na stronie LashMi i możecie sobie tam zajrzeć, zobaczyć. Wszystko będziecie mieć w opisie pod filmem. Także teraz z takimi rzęskami sobie pochodzę, zapewne też kilka dni i sobie je zdejmę i po prostu zmienię na kolejne, bądź też odpocznę. No i myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna alternatywa do robionych rzęs. Także tak to wygląda. Jeszcze mam niewykonturowaną twarz, bo idę myć głowę, a chciałam Wam po prostu nagrać sobie, jak sobie ściągam te rzęski i ogarniam to wszystko, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego, buziaki.